Nie, odcinek się wyłączył. Znowu się wyłączył. No i dedam znowu w tym momencie. Wyłączył się odcinek, zgubiłam bazę i pozdrawiam.
Ja nagrywam.
No, Jagoda też nagrywa. Jagoda to...
Znalazłam chipsy.
No ale to wygląda jak moja baza, no zgubiłam to bazy, no.
I don't know, gdzie ona jest.
No też nie wiem, gdzie ona jest. Dobra, gdzie, gdzie ona jest, będzie łatwiej.
Dobra, dobra.
Się zbieram.
Y, chodźcie, będzie ta baza, bo i nie da się zrobić, no.
Widzisz bazę? A to szafki, to szafki.
Widzę.
Patrzcie, widzowie, nie jedzcie tego, nie jedzcie tego, patrzcie, o tego nie jedzcie. Patrzcie, pokażę wam, co się stanie.
A co?
Szkła. Pokażę wam, co się stanie, patrzcie, zjem to. I miałem I pół życia odwróciłem, straciłam.
Życie tracisz. Życie tracimy, jak pijemy szkło.
Wow!
Ej, dobra! Widzę, widzę, chodź tam.
O, jesteś! Chodź do, do Mimi, do Mimi chodź.
A ja to co?
No gdzie ty, ja ty się zgubiłaś całkiem.
No właśnie, jest daleko.
Gdzie wy jesteście w ogóle?
Ja jestem z Dominikiem. Czekam, muszę żreć coś, bo ja nie mam życia.
Patrzcie. Patrz tam.
Z ryb.
Ja odbieram jedzenie.
O! Ej ty, czekaj. Tu jest ten.
To jest...
F B I.
Kasia zapisz.
No chodź do Jagi. Ale ja Jagoda gwizda.
O, o, o.
Ale ja nie mam znajomych.
No ale jak nie masz znajomych, też widać.
O!
I ty no!
Chyba.
Tam daleko jesteś tam? Ja o, tam.
O! O!
Co się nazywa za tutaj Luczek?
Lucek.
I dobra, to Mimi się nazywa Luczek!
O, o, katenka, katenka.
Lucek!
Lucek!
No jest takie imię.
Chłopie.
No jest, X D.
Luczek, takiego... Takiego...
Jest taki youtuber!
To jest debil. Yy...
No wiem, X D.
No ale mój brat go
Ja go oglądałam. A jeszcze Luczek!
Twój... Ale ten młodszy.
Cześć.
Młodszy, Mateusz. Dobra. Loser. Yy, nie, nie, to, to jest jak coś brat, ten, nie ten, nie ten Hani brat.
A, a to jest mój chłopak, jak coś.
Cicho bądź.
Nie, nie, nie słyszeliście tego wcale, nie?
Przecież ty masz yy, Dawida, jak coś nie tego Dawida.
Chodźcie tam. Natomiast wam, jak dołem.
Bo Dawida ma w szkole naszej. W naszej szkole.
Chodźcie, tutaj wam pokażę.
Kluski.
Y, Tu się dołem chodzi, chodźcie, tu o tutaj się chodzi, o, tu o tu, o tu.
Cześć i czołem, kluski z rosołem. Y, maybe baza.
O, o tu.
Ja się
Ja,
Maybe baza. No co ty kurczę do Mimi jesteś?
No kurde, ale ten! Chcę, żeby Ania do nas przyszła.
Y.
Stoję w miejscu.
Gdzie Ania jest jeszcze? Ani nam brakuje jedynie do
Bo ja jestem bardzo daleko.
Chyba to jest bardzo
Chłopie. Dobra, robimy tutaj bazę. Ona będzie miała, ona będzie wysoka taka, będzie miała kilka pięter. Do góry, do góry, do góry.
Ze trzy.
Źle.
Nie jest źle. Ważne, że mam coś w ogóle, bo...
Mogło być gorzej.
No właśnie.
Dobra, widzę was.
Ej, moglibyśmy trochę jedzenia poszukać zresztą.
Miau, miau, miau. Jestem kotem.
No żarcie trzeba by było.
Gdzie?
Jest, jestem.
Bo zgubiłam... Zgubi...
O, siema!
Zgubiłam.
Hej, to ja. Jestem kotem.
O, wow.
Fajnie?
A wiecie, a ja mogę sobie chomika z taczką zrobić.
No.
<laughs>
Ej, o, tutaj się dropi. A, gdzie ta kola jest?
Nie wiem.
Nie się pytasz?
Tu jest.
Sobie nie będę teraz wychodzić, żeby robić tego chomika z taczką.
O Boże.
Jakby coś, to mam dużo jedzenia.
Bra.
Aha, bo ty chciałeś chomika sobie zrobić.
Mam i...
Ej, a ktoś ma jakieś dodatki chomika jeszcze?
Co?
Jego, to ty masz jakieś dodatki, wiesz, chomika, jakiego zwierzaka czy coś?
Proszę, przyniosłem jedzenie.
Zwierzaka? Bardziej?
O, Queen!
Jak dodatki?
Co?
Przyniosłem jedzenie.
A, ja mam, ja mam ten, ja mam ten kostium kota.
Dostawa jedzenia.
A ja mam chomika.
A ja, a ja mam, a ja mam chomika, który nosi
A ja mam kota.
Chciałam takiego, nie?
taczkę.
O, schody tu będą.
Tak.
A Ania jest kotem.
Takie.
Musimy zwierzę... Może wyjdziemy i po prostu będziemy miał zwierzęce dodatki, albo po prostu zwierzakami będziemy. Tylko że ja nie wiem, czy teraz jest dobrze wychodzić. Dobra, nie wychodzimy, walić.
O, tak.
Przecież ja bym tu została.
Proszę,
A co ty robisz? Kucnij! Kucnij!
Czy wy wiecie o tym, że...
Ja nie mogę z tej twojej miny, co to jest?
Sam
<laughs> Czekaj, też chcę się śliznąć.
tak się da w ogóle? Nie.
to da się.
O.
Zielone, robię sobie zielone. Coś tam sobie.
Mielone!
Mielone!
Mielone, nie zielone, mielone.
Mielone babci są najlepsze.
No czy...
Ja. Dobra, zaraz przyjdę.
Leon przyszedł.
Ej, ja idę na obiad, dobra, zaraz przyjdę.
Dobra.
Oho.
Okej.
Co to jest? Co to jest?
Po co ci
Y
Nie wiem, po coś na pewno.
Po co to jest? Zabieram.
Po coś na pewno mi drzwi. Ale po co dokładnie do tego, to ja nie wiem.
Zabieram komputerek. Zabieram wam komputerek.
O, fajnie, będziemy grać w Robloxa o trzeciej w nocy. Yy.
Ty, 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 ty.
Komputerek! Czy to z tym własnym pokoju?
No przydałoby się, ale nie ma jak.
Myśmy znaleźli jakieś łóżko.
Łóżka.
Wszystko jest jedno wielkie.
Łóżka, łóżka, łóżka. No łóżka są tutaj, patrz! Do Mimi! Do Mimi!
Tutaj przyniosłam.
Chodź do Mimi, patrz! Tam jest łóżko. Tutaj, tutaj jest łóżko, tutaj jest łóżko, tutaj... Dobrze. To jest łóżko, tam jest łóżko. Wszędzie jest łóżko.
A ja robię od góry telewizor, to będzie podłoga u góry, bo robimy górę jak coś. To będzie podłoga, ale tutaj będzie się świeciło, patrzcie. Że będzie świeciło. No świeć się! To się zapala. O. <laughs> Ej, dobra, nie pytajcie mnie, dobra, co się odwala w tym momencie.
Kasia zrobi, Kasia zrobiła tutaj łóżko.
Co ty robisz tam? Po co te łóżko na tu, kurczę?
Ja?
Yy.
Nie mówię.
Studencko?
<laughs> No co tu się odwala? Ta pauza jest nienormalna. Ja się czuję taki totalny debil w tej bazie. O nie!
I położ. Dobra, ja idę po radę.
To idź po mleko. Yy. <laughs>
Dobra, to idę, ja nie wracam.
Nie! Aj! <laughs>
Takim z lasą to prędzej.
Ale mleka nie ma w tej grze. No totalnie. <laughs>
Razy.
To po co nie zamyka się i tak w dachu mamy dziurę, kurczę. Jak tam wejdą przez dach, oni skaczą jak na dwa kilometry.
Skaczą jak
<laughs>
króliki po
On, on skacze na dwa kilometry, te chłopy. Ja Boxy. Dobra, cicho bądź. Y, y, nie wiem, co ja chciałam powiedzieć. Okej, nieważne. <laughs> A kto wie?
To wie, wie.
Nie, mój mózg tym bardziej nie wie.
Jest pusty.
Eee!
Ale nie odwiedzę. Nie odwiedzam czegoś innego. Chcesz
Dlaczego to jest?
To jest?
Bo mam.
Co jest?
To jest
No bo to jest komputer, kurczę, Dominika, na którym będzie grał dwa lata. <laughs> Aha!
Dobra, gram.
Nie, to Dominika! Ale dobra, hasła nie znasz.
Dobra, pisuję a to trzy tysiące A P i już gram.
Nie, ale nie działa, bo jest inny. Inny hasło jest.
Oż ty.
<laughs>
Zabierał. Zabierał komputerek.
Mój komputer gamingowy. Ej, ja mam fajny pomysł na bazę. Dobra, na razie nie przychodzi na tu, dobra?
Na to nie wejdę?
Nie, nie przychodzi ta do mnie, dobra? <laughs>
A no mała nędzność.
A ja się zaraz zabiję. Iju, i zabijamy się. Iju, dwa, nie no.
<laughs>
Skasowałam, że ja robię z kompem.
Eee, co ty z nim ro- O, a Dominik to ci komputer rozwala! Komputer. No, no właśnie, odkupujesz, Ania, dawaj kasę. Dawaj kasę. Masz, masz. To kot nie gada, masz. Nie, no to właśnie, ma kasę, jak jest magiczny. Dawaj kasę. Dajesz! A bo cię rozwalam. No normalnie.
Dobra. Mogę ci dać żarcie pewnie.
No to co mi z tym?
Nie.
Bo co myślasz, zaraz ci oświecę cały, całą twarz. Dobra, oświecę ci.
Podaj podwójne łóżko.
Dobra, dam ci zaraz.
Z kim będzie spał? <laughs> Sam. Yy, dobra.
No, nie wiem.
Sam. Yy, dobra.
Ten komp jakiś zepsuty!
No bo mam zaraz, bo to ja się nie dziwię.
No ale nie zep...
Masz problem.
<laughs>
Teraz kot jest niezniszczalny, bo zniszczył kompa.
A zaraz będzie, zaraz będzie zniszczalny, jak ci zabiję, kurczę.
Get out, get out.
Dobra, to ja nie jestem zniszczalny.
Jestem cię.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
O, ale fajny telewizor, na nim jest jakiś gościu. Ja coś ja robię nam bazę nową. Taką dużą, giga wielką bazę.
Łóżko.
No.
Raz nie do dwa wejść,
I taki pracownik się pojawia.
Co?
I taki pracownik się pojawia.
Ja. Takie jak pracowniki.
Taki pracownik się pojawia.
Za tobą.
A ty gdzie ty wchodzisz?
A tu kot. Miał, miał.
I spadaj. I spadł. No nie mogę. No nie co ty robisz?
Nie.
No jeszcze. No wiem! Możesz kurczę tańcować.
To już nie, bo zaraz.
Nie, coś ci zrobię.
Dobra.
O, już.
Dobra.
Zabieram łóżko. Nie, nie, odwró- przywalę ci z łóżka i z łóżeczka, i z łóżeczka. Tak.
To ja zabieram lampę.
A kot tu siedzi.
Ej, nie zabieraj lampy, bo ci przywalę. Komputer idę ci te. Mam twój komputer rozwalony. Proszę.
Jeszcze trzy.
Aha!
Który już nie działa. Przez kota.
No jeden może tak, ale trzy to jeszcze działają.
Aha! Ile ty masz tych komputerów tam?
Trzy.
A, e, a to zaraz nie będziesz miał.
A ja widzę czwarty.
E, dobra.
Ja widzę czwartego.
No ja już nie.
Rozwalonego. Y,
Ja idę bazę robić.
to idź rób, a ja idę robić nową bazę. Czekaj, gdzie kurczę.
Czego?
Kurde, ja też.
O, tu patrzę. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj.
Teraz
Tutaj chodźcie!
Tak, no kluczek mu oddaję. Znaczy pić mi się chce.
Ja mam energię dwadzieścia osiem.
Tobie chce się pić.
A ja mam pięć i co?
Łyso. To jest idealnie ściana. Co możesz
Nie, nie idealnie. Dobra. Co robisz? Zaraz będzie piąta część tego, tej tego, tej, tej tego, co? Piąta, nie, czwarta, sorry. Pół. I lecimy z koksem. I lecimy. Dalej trzecia część, tak. Bo wszystko... Gdzie ty to budujesz? Tam budujemy, kurczę, ty bobie budowniczy.
Ja?
Dobry.
<laughs> Nie. Pomoc.
To się...
Ale boję się! O, dobra. Sorry widzowie, że ja się tak drę, ale my jesteśmy po prostu... Mamy A D H D, tak. Znaczy co? Znaczy co? Znaczy co? Dobra, widzowie, kończymy odcinek i robimy czwartą część, tak? I pół.